Można to zrobić w jaki sposób? Albo poprzez wpisanie tutaj niemiecki, jeśli chcemy zobaczyć, jakie są kursy z niemieckiego, albo przez tutaj filtrowanie, język kursu, zrobimy niemiecki i też dostaniemy taki sam wynik. Zostańmy już przy tym, co mam. I teraz jakie oferujemy kursy do języka niemieckiego? Pierwsze, o czym chciałabym powiedzieć, to są te kursy z serii Kein Problem, czyli bez problemu. Są to kursy kompleksowe od poziomu A jeden do C jeden, które ćwiczą i uczą czytania, gramatyki, słuchania, są tam dialogi, są najróżniejsze ćwiczenia, słówka w kontekście. Bardzo fajny kurs dla osób właściwie na każdym poziomie, bo mamy ten kurs od A jeden do C jeden. Jak sobie kliknę w rozpocznij nauki, to przechodzimy do pierwszego dialogu od razu. Mamy wysłuchaj dialogu, mamy tutaj tłumaczenia. Po kliknięciu mamy tutaj na te cztery kwadraciki mamy spis treści. I możemy się uczyć z tego kursu. Z powrotem, z powrotem się przekliknę na kurs niemiecki. Kolejna, kolejny z naszych kursów to jest nowe repetytorium z gramatyki języka niemieckiego, wyrobiony we współpracy z P W N-em. To jest podręcznik Stanisława Benzy. Osoby, które uczyły się języka niemieckiego na przykład na filologiach, na pewno znają ten podręcznik. I tutaj mamy wersję interaktywną właśnie tego podręcznika z, z ćwiczeniami, z tłumaczeniami i można w ten sposób właśnie pouczyć się gramatyki. Kolejny z kursów to jest kurs biznesowy niemiecki i tutaj mamy kurs słownictwa biznesowego. Tematy zawarte w kursie: wprowadzenie do biznesu, komunikacja, zasoby, finanse i jest to słownictwo.
Eine bestimmte Tätigkeit, das Arbeiten.
Mhm. Słownictwo, też mamy spis treści, gdzie możemy zobaczyć, jakie są rozdziały i dokładnie wyszukać to, co nas interesuje, taka branża, która nas interesuje. Zobaczcie, tego jest tutaj bardzo dużo, też bardzo fajny kursik. To przy okazji, jak tu jesteśmy, powiem jeszcze, że można sobie w tym kursie, tak jak w kursach Extreme, Zrobić konfigurację strony. Można na przykład dodać sobie pole do wpisywania do pytań i wtedy zamiast, <clears throat> zamiast mówić, zamiast skorzystać z rozpoznawania mowy, można również pisać. Kolejny kurs to jest idiomy i rekcja niemiecki. Tutaj będą wyrażenia idiomatyczne. To jest taki poziom średni i zaawansowany. Mamy około dwa i pół tysiąca wyrażeń. Mamy również kurs z rozmówkami, to dla osób, które są zainteresowane takim niemieckim w celach podróżnych, do wyjazdu, do wyjazdu wakacyjnego czy podróży służbowej. Tutaj są tematy, które są zawarte w tym kursie. Mamy trzy tysiące gotowych do wykorzystania zdań. I jeszcze mamy kurs gramatyka niemiecka Kein Problem. To jest gramatyka, która jest również zawarta w tych kursach kompleksowych Kein Problem. Tutaj mamy tłumaczenia, tłumaczenia gramatyki oraz, oraz ćwiczenia. Jeszcze nie wyszukałam jednego kursu. Mamy jeszcze kurs oczywiście słownictwa niemieckiego. Momencik. O. Jeszcze oczywiście jest kurs ekstremalny niemiecki, Extremes Deutsch na, na poziomach od A jeden do C dwa.
Zeitraum von zwölf Monaten.
Możemy, możemy sobie posortować to słownictwo według popularności, tak jest domyślnie, lub według kategorii, jeżeli komuś,
Lebewesen, das keine Pflanze und kein Mensch ist.
jeżeli komuś jest łatwiej uczyć się, jeżeli zna temat danego słownictwa. Tutaj oczywiście tak samo jak pokazywałam w tym kursie biznesowym słownictwa, można sobie skonfigurować ćwiczenia przy pytaniach i też zaznaczyć, co by się chciało uzyskać przy odpowiedzi, czy nagranie hasła, czy przykłady, czy jakieś dodatki. Można to sobie poodznaczać i oczywiście ustawić, czy tylko chcemy dla danej strony, czy dla całego kursu. I klikamy zapisz. Czyli tak wyglądają kursy z języka niemieckiego.